Materiał zawiera linki partnerów reklamowych. To była kolejna niezwykle emocjonująca edycja show Love Island, obfitująca w romantyczne i dramatyczne chwile, niespodzianki, zaskakujące powroty i odejścia czy kontrowersyjne decyzje i zerwania. Nie zabrakło także specjalnych atrakcji, jak koncert Blanki, który porwał do tańca Islanderów i widzów przed telewizorami. Program poprowadziła niezawodna Karolina Gilon, związana z produkcją od pierwszej edycji show. Do finału Love Island osiem dotarły następujące pary. Kto okazał się wielkim zwycięzcą i wzbogacił się o sto tysięcy złotych. Ostatnie wspólne śniadanie rozpoczęło słoneczny dzień Islanderów. Razem wszystkie pary wspominały wspólny czas spędzony na wyspie. Każdy opowiadał różne historie z życia wyspiątek. Wieczorem rozpoczął się wyczekiwany przez wszystkich wielki finał Wyspy Miłości. Cała ósemka wraz z Karoliną Gilon zajęli miejsca w kręgu ognia. Gigi zaczęła z wyspiątkami rozmowę pytaniem: kochani, czy wierzycie w to, że to jest nasz ostatni wieczór na Wyspie Miłości? Totalnie nie, odpowiedziała Karolina. Gigi pytała Jakwelinę i Bartka, czy spodziewali się dojść do finału. Oboje zgodnie zaprzeczyli. Armin z kolei przyznał, że miał nadzieję dotrwać do tego dnia i chyba wszystko na to wskazywało. Wyspiątka wspólnie wymieniały to, co udało im się zyskać dzięki udziałowi w programie. Adam przyznał, że nie spodziewał się tak dobrego wyniku. W trakcie spotkania w kręgu ognia na ekranie przedstawiana była historia każdej pary, wszystkie wydarzenia, dzięki którym udało im się dotrzeć do finału. Nie zabrakło wzruszeń i śmiechu. Pojawiły się refleksje i radość z tego, że zakochani do finału idą razem. Nadeszły wyniki głosowania i Gigi oznajmiła, że w wyniku głosowania widzów czwarte miejsce zajęli Oliwka i Adam. Partnerzy nie kryli zadowolenia, bo jak sami przyznali, szanują tę decyzję, ponieważ wiedzą, że ich relacja jest jeszcze krótka. Trzecie miejsce zajęli Karolina i Rafał. Byli z tego powodu bardzo szczęśliwi i podziękowali wszystkim, którzy w nich wierzyli. Drugie miejsce zajęli Jakwelina i Bartek. Wielkimi zwycięzcami ósmej edycji Love Island Wyspa Miłości zostali Laura i Armin. Jeśli przegapiłeś odcinek Love Island osiem, to nic straconego. Obejrzyj online najnowsze odcinki programu Love Island Wyspa Miłości na platformie Polsat Box Go. Zobacz też, Love Island osiem. Wyznania miłości Islanderów tuż przed finałem. Armin poprosił Laurę o chodzenie w finał show Love Island Wyspa Miłości już w sobotę w czwórce. Wielki sukces programu Love Island osiem. Oto finałowe pary. Albert i Sophie pożegnali się z programem. Materiał zawierał linki partnerów reklamowych.